Żołnierz Federacji Rosyjskiej opowiada o sytuacji z zaminowaną wodą dla żołnierzy Federacji Rosyjskiej.
Новостей никаких, вас домой не пускают.
Nie ma żadnych wiadomości, nie puszczają was do domu? Nie.
Да другая хуйня, представляешь, вчера ночью привезли воду.
Tu inna chujnia, wyobrażasz sobie, wczoraj w nocy przywieźli wodę.
За двенадцать километров от нас.
dziewiętnaście kilometrów od nas wyładowali między polami.
Выгрузили между полями, все поля заминированы.
Wszystkie pola są zaminowane.
Кому надо,
Jak ktoś chce, to niech idzie.
Охуеть.
No, zajebiście.
представляешь?
Wyobrażasz?
И как?
I jak?
Ну и вот, кто там ближе стоит, те пошли, разобрали всю воду.
No i ten, jak ktoś tam najbliżej stał, to ci poszli i zabrali całą wodę, a my tu zostaliśmy i piździec.
Мы вот остались, сейчас пойдем на
Teraz pójdziemy.
тухлую, тухлую
Ёбаный в рот.
Och, ty kurwa.
воду набирать.
Wodę będziemy zbierali jakąś
Хотя бы по...
И
tam, żeby na przynajmniej wypić, chyba techniczną.
Это наши ебучие
To jest nasze wojsko pieprzone rosyjskie.
дизентерия, голимая.
Dysenteria.
Совсем, блядь, издеваются.
To, to w ogóle się znęcają.
издевательства, не то слово, но.
Znęcają się, to wiesz, to, to jest, mamy, no nawet powiem ci, że gorzej niż się znęcają.
Те два поля заминированы, а вы идите.
Tamte dwa pola są zaminowane, a wy idźcie.
Господи, час от часу не легче нам.
Co? Boże, i za każdym razem, kurwa, to samo.
Да ёпта, Тамара, если я больше сюда не поеду.
No, Tamara, mam to już gdzieś.
В Сочи подают, куда хотят, я не поеду больше сюда.
Więcej tu nie pojadę, kuźwa. Niech mnie do Soczy dają gdziekolwiek, ja tu już nie pojadę.
Да хоть бы отсюда вырваться, блядь.
No, żebyś się stąd wydostał przynajmniej.